Hejka, hejka. My jesteśmy już po chrzcie Julianka. Chrzest był w niedzielę, a dzisiaj mamy wtorek. Wczoraj jeszcze mieliśmy gości, bo Arka rodzina została u nas na noc z niedzieli na poniedziałek. No i dzisiaj już wracamy do rzeczywistości, czyli co? Tymek w żłobku, Arek pracuje normalnie, a ja tutaj ogarniam chatę po całym zamieszaniu, <laughs> jakie było właśnie w niedzielę, bo zjechała się cała rodzina. No może nie cała, no ale bardzo dużo ludzi było. Były 23 osoby na przyjęciu i przyjęcie było tutaj w domu, w tym salonie. Mieliśmy catering, no i ogólnie było bardzo fajnie. Jeśli chodzi o sam chrzest, to Juluś bardzo spokojnie w kościele dał sobie radę, w ogóle nie płakał. Przespał mi pół mszy, jakby od wejścia do momentu chrztu, do momentu polania główki wodą. No i potem już do końca mszy był u nas na rękach. Grzecznie bardzo, nic nie płakał, także jestem mega zadowolona, bo stresowało mnie to trochę, że nie będzie chciał na przykład zjeść przed wyjściem do kościoła i że nagle na przykład zgłodnieje w trakcie mszy, ale nie, wszystko zgodnie z planem. Nie będę już tutaj się wdawać w szczegóły, no ale wszystko fajnie wyszło i no jesteśmy zadowoleni, że już jesteśmy po. No i co więcej, no i dzisiaj jest taki dzień ogarniania. Ja od rana zaczęłam przygotowywać warzywa na sok, bo tutaj moi rodzice przywieźli dużo dobroci. Już Wam pokazuję. Tutaj marchewki obrałam już, umyłam. Micha buraków. Dzisiaj będę robić sok z buraka, z marchewki. Tutaj mam dużo jabłek, więc jabłka też będą w tym soku. A tutaj mamy trochę dobroci od Arka rodziców, czyli pomidorki i ogórki z działeczki. Naturalne, pyszne, smakowe. Jest co jeść. No teraz po tym weekendzie, po takim sporym trochę obżarstwie, to można postawić właśnie na warzywa. No. I dzisiaj sobie zaplanowałam dzień na takie ogarnianie domu, sprzątanie trochę. Wczoraj już dużo zrobiłam ogólnie, ale jeszcze tam parę rzeczy muszę dokończyć. Łazienkę też muszę umyć, bo tu po gościach to tak muszę ogarnąć, żeby nam się przyjemniej żyło. No i pranie muszę zrobić na pewno. Tam pościele mam do prania, w ogóle ubrania. Także tak, dzisiaj jest dzień typowo taki ogarnianie domu. Śniadania jeszcze nie jadłam, ale pierniczka to już sobie chapnęłam z kawą, bo moja siostra Aga przywiozła pierniczki, które sama robiła, bardzo pyszne. No i nie mogłam się oprzeć. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jeszcze zostało. No to no, będzie jeszcze na jutro nawet do kawki i dzisiaj na popołudniową kawę. Co do cateringu na chrzest, my catering braliśmy z restauracji Baśniowa w Wyszkowie. No i naprawdę jedzenie pycha. Pierwszy raz braliśmy tak na wynos. Pierwszy raz z tego miejsca i pierwszy raz w ogóle. Nigdy wcześniej nie korzystaliśmy właśnie z opcji cateringu, bo tak myślałam sobie, no jedzenie w dowozie, czy to będzie smakowało, czy to będzie świeże, czy to będzie dobre, takie podgrzewane, ale ogólnie było super. My mieliśmy bemary, więc w tych bemarach mieliśmy pierwsze danie.
Ono było ciepłe, zupy też przyjechały gorące, także ja w ogóle nie musiałam tego podgrzewać. No i to wszystko było naprawdę smaczne. No to jesteśmy bardzo z Arkiem zadowoleni. Goście mówili też, że smacznie, więc no miejmy nadzieję, że mówili prawdę. A my z Arkiem musimy się wybrać do tej restauracji i tam sobie zjeść na miejscu, bo ta Baśniowa, no to jest hotel, restauracja, mają też salę bankietową, można tam organizować jakieś wesela. Ja w ogóle chrzest Tymka chciałam zorganizować w tym miejscu, ale nie było terminów. No ale co się dziwić, najlepsze opinie na Google akurat tutaj w Wyszkowie, tutaj w naszej okolicy ogólnie. Ale dobrze, że właśnie udało się zamówić stamtąd catering, a rezerwowałam miesiąc wcześniej, więc też dosyć późno. No, także tak to wygląda. Zabieram się teraz za robienie tego śniadania. Nie wiem co dzisiaj. Może. Mamy sporo wędlin. No to może właśnie skroję jakąś wędlinę, boczek i zrobię jajka, czyli standardowo. <laughs> Śniadanie, jajeczka. Pozdrowionka z podłogi, Juluś dzisiaj bardzo marudny. Od godziny tak siedzimy i próbuję go uspokoić. Dostał już przeciwbólowe, bo ząbkuje, ząbkuje i te dziąsła wyglądają okropnie. O, już się przekręcił na brzuszek. No i dziąsła tutaj wszędzie takie są rozepchane, jakby takie żyłki jakby widać. Mega mu dokucza niestety i ja mam wrażenie, że mu normalnie wszystkie zęby naraz wyjdą, bo jest mega maruda. Od 3 tygodni tak jest, że te zęby, to tam on pcha te piąstki do buzi, gryzie. Niedobrze, nie? Ile to dziecko się musi namęczyć, nie? W tych pierwszych miesiącach. No. W domu już sobie mniej więcej poogarniałam i mam taki teraz luz. Zaraz chyba wezmę książkę, poczytam, bo od kilku dni nie brałam do ręki książki. A fajnie by było tak się trochę wychillować, no ale ciężko się wychillować, bo mały tutaj nie pozwala. Dałam mu przeciwbólowe i zobaczymy, jak będzie. Może pójdzie na drugą drzemkę, to wtedy sobie posiedzę, poczytam, może na taras wyjdę, chociaż nie wiem, jaka jest dzisiaj temperatura. Jak jest jakoś bardzo gorąco, to nie będę wychodzić, bo jeszcze mamy słońce na tarasie. I tak to jest, Boże, nie ogar te włosy. Coś mi źle obcięła moja fryzjerka, bo byłam u fryzjera przed chrztem, ale tak mi ciachnęła, że jest coś tutaj. No coś jej tutaj ewidentnie nie wyszło. Teraz mam jeszcze nierozczesane, to w ogóle fatalnie to wygląda. No widzicie, jeden fryzjer. Raz wracam zadowolona i jest super, a drugim razem coś nie pyknie i No nie wiem, chyba sama sobie to jakoś wyrównam. <laughs> Tragedia. Dobra, wyłączam się. Nie wiem, czy się dzisiaj odezwę, czy już jutro na spokojnie z tym vlogowaniem, bo ciężko mi jest wrócić. Ogólnie ostatnio w ogóle nie mam weny nagrywania, a jednocześnie mam takie poczucie, że chciałabym być na tym YouTubie. To jest ciężkie. Hejka, hejka, mamy kolejny dzień i zrobimy szybkie rozpakowywanko zakupów z Lidla. To były takie mega szybkie zakupy, 10-minutowe dosłownie. Zaraz po tym, jak prowadziłam Tymka do żłobka. Miks sałat, szczypiorek, który zaraz użyję do jajecznicy. Zjem sobie na śniadanie jajecznicę z samym szczypiorem. Dużo, dużo szczypioru. Awokado, indyk na obiad, banany, mleko 2 razy. No takie podstawowe zakupy zrobiłam. Mozzarella, rzodkiewka, mozzarella kulki dla Tymusia, bo on bardzo lubi jeść takie. Bułeczki dwie, pakowany ser, pakowana wędlina, bo w Lidlu inaczej nie można. Śmietanka 30, śmietana 18, zawsze na zapasie musi być. I 4 cebule jeszcze wzięłam, bo nam się kończyła do obiadu, na pewno będę potrzebować. Dzisiaj jest środa i dopiero dzisiaj zrobiłam takie szybciutkie zakupy, bo do wczoraj wyjadaliśmy rzeczy z niedzieli. I dzisiaj już wjeżdża takie nasze jedzenie, takie zdrowsze trochę. Teraz jajecznica ze szczypiorem, potem zje się jakieś może kanapki z sałatą z awokado, nie? Takie lżejsze rzeczy, bo w weekend trochę pojedliśmy i chce się już czegoś zdrowszego. Od razu się lepiej człowiek poczuje, bo wczoraj to miałam taki zjazd energii już chyba z przejedzenia normalnie. To co, lecimy z tym dniem. Dzisiaj zrobiliśmy spóźnioną sesję na 5 miesięcy z plakietką. Maluszek dzisiaj nie ma humoru. Uchwyciłam taki maleńki uśmiech, ale ledwie, ledwie ten uśmiech. Tutaj masz gryzaczek zimny z lodówki. Z zamrażarki w sumie, tutaj widać, że zmrożone. I proszę, proszę. Chwilowa ulga chociaż, nie? Biedulek mały, ale zobaczcie, jaki blondasek się robi. Tymek to ma takie rudawe włosy, a tutaj będzie chyba typowy blondyn. Nie? Chociaż Tymkowi też już się trochę rozjaśniają, ale... No Julek od początku. Blond, blond. To nie będzie jajecznica ze szczypiorem, tylko szczypior z jajkiem. <laughs> Tyle tego nawaliłam, ale właśnie tak miało być.
Juluś już po pierwszej drzemce i chyba w humorze dobrym. Jejku, uśmiechamy się do mamy. Jak jestem duży. I już jestem ochrzczony, tak? Uuu. Posiedziałam sobie przy kąpie, dopijam kawę i idę sprzątać szklarnię. Muszę moje szklarni odkurzyć, umyć okienka. No i jutro będę znosić ozdoby do tej szklarni i będzie to dekoracja z poprzedniego roku, dekoracja boho, dlatego że mam w sobotę sesję. Ja oficjalnie do pracy nie wróciłam i w tym roku planuję nową dekorację, ale jeszcze nie teraz. Ale że mam stałych klientów, którzy wykupili vouchery w styczniu. Jedna już sesja została zrealizowana, druga właśnie będzie teraz w szklarni. No i oni chcieli tą drugą sesję w szklarni koniecznie. Oni jeszcze u mnie w szklarni nie byli, no i spodobała im się właśnie ta dekoracja, która była wcześniej. I ja powiedziałam, że ja mogę ją przygotować tak na szybko, także po prostu pójdę na górę, przyniosę te ozdoby, które miałam rok temu i zrobię wystrój boho, taki jak był rok temu.
Chyba ktoś tu się wyspał. Chyba ktoś tu się wyspał. Ty jesteś taki słodziaczek.
Wyspał się, wyspał.
No taki słodziaczek.
Idziemy teraz na dwór.
Tak, panie. Zazdro.
Będę sprzątać szklarnię, więc nie wiem, czy takie zazdro.
Nie wolicie iść o 13, jak będę tutaj? Chciał?
13 to on będzie spał, więc i tak będziemy na tarasie. Ale potem to ja chcę sobie poczytać. O, gorąco. Ugotuję się. Ślinka cieknie. Ząbki bolą. Atrakcja. Kogo ty tam widzisz? Mamę? Mamę widzisz czy siebie? <laughs> No i co? Misiu? Agu. Agu. <laughs> Agu. Agu. Gorąco. Wieczorem dokończę mycie szklarni, bo jest za gorąco. Nie dałam rady. W środku to w ogóle nie ma opcji, żeby teraz myć. I nawet na zewnątrz się nie dało w tym słońcu. No i co, Julutek? No i co, Julutek? Teraz bardziej się odwracasz w tamtą stronę. Ojejku, jejku, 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 jejku. Nie wiem, co by tu teraz porobić. Jest godzina 12:14, więc na obiad jeszcze za wcześnie. Idę podleję kwiatki z nawozem domowe, a potem, nie wiem, zerknę na listę, zobaczę, co tam mam jeszcze dzisiaj do zrobienia. Ale ogólnie to na chillu, nie? Ta palemka wyglądała bardzo marnie i udało mi się ją odratować. Podlewam już od 2 miesięcy tym nawozem i super. Odżywa. Obiad się robi, Juluś śpi, a ja wyklejam album z chrztu Tymonka, zaległy jeszcze. I mam tutaj takie zdjęcie, jak ksiądz podnosi Tymusia do góry. I teraz już nie ma takiego podnoszenia po chrzcie, bo jak był chrzest Julianka, to był nowy ksiądz. W ogóle w tą niedzielę, co był Julianka chrzest, to ksiądz, który udzielał chrztu, miał swój pierwszy dzień w naszej parafii. Tak tylko chciałam Wam właśnie pokazać, że był taki zwyczaj w waszym kościele. No i kończę już wyklejać ten album z chrztu Tymonka. My na chrzcie Julianka mieliśmy tego samego fotografa i myślę, że Julusiowi też zamówię taki album. Ja zamawiałam z Crystal Albums. To jest album tradycyjny z grawerem do wyklejania. Myślę, że taki sam zamówię też Julusiowi. Może inny kolor, ale na pewno ten sam rozmiar bym chciała i taki właśnie do wyklejania, bo spodobały mi się te albumy do wyklejania. Trochę czasu trzeba poświęcić, ale sprawia mi to przyjemność i lubię sobie tak posiedzieć, powyklejać.
Kiedyś to jeszcze się zlizywało z papierka. <laughs> Zaraz jadę po Tymka odebrać go ze żłobka, ale najpierw przyjechałam do Action, bo w Action są takie pudełka. Muszę kupić takie duże pudło. Tam są różne rozmiary, od najmniejszych do mega, mega dużych. No i ja właśnie potrzebuję takiego mega dużego pudełka do przechowywania, bo chciałabym w nim umieścić rzeczy na sprzedaż. Właśnie wszystkie rzeczy, które wystawiam na Vinted, żeby włożyć do jednego pudełka. I jak coś mi się sprzeda, to po prostu tam szukać, a nie, że mam rozsypane po całej szafie. Bez sensu. Także lecę po to pudło, a może wezmę też jakieś inne rozmiary, bo na pewno będę chciała zakupić więcej tych pudełek do przechowywania, bo przydadzą mi się, jak będę robić porządki u nas na górze w domu, bo dużo, bardzo dużo rzeczy mamy w workach, a myślę, że na początek, zanim kupimy jakąś szafę, zresztą nawet jak kupimy szafę, to szafa wszystkiego nie pomieści, to myślę, że też część rzeczy będzie można właśnie posegregować do takich pudełek i trzymać to w jednym pomieszczeniu. Biegnę do tego Action, a dzisiaj jest temperatura 33 stopnie, tak mi pokazuje tutaj w samochodzie. Mega gorąco i mówię to teraz, jak siedzę w samochodzie, bo jak wyjdę, to będzie w porządku, bo mi to upały nie straszne, ale potrzebuję powietrza. <laughs> Otwieram drzwi i lecę. Widzimy się w następnym papatki. Kupiłam ten pojemnik największy. Pokazywałam Wam tutaj na przebitkach, jakie były rozmiary. Nawet takie mini, mini. No ale ja potrzebowałam takiego giga wielkiego. Fajnie. Mam. Lecę po Tymcia. Do zobaczenia raz jeszcze w następnym vlogu.